Witamy brawami obydwa zespoły, warszawską Legię 2, Ursus Warszawa. Trzeciorundowy mecz w 16. kolejce grupy łódzko-mazowieckiej. Drużyna Legii 29 Jakub Szumski, 24 Jakub Szrek, 4 Mateusz Zawal, 21 Wojciech Kochański, z trójką Eryk Latowski, 23 Michał Żyro, 15 Michał Kopczyński, 14 Adrian Malachowski, 27 Branimir Gralić, 13 Michał Kopka, 11 Arkadiusz Piech, Adrian Sabatka, 17 Arkadiusz Ciach, 13 Robert Słomka i w rezerwie 1 Wysocki, 14 Jedlikowski, 9 Muszyński, 14 Mikus, 19 Stachowiak, 11 Zaradny, 5 Wietrak, trenerem zespołu Traktorków Ariel Jakubowski.
No jak to nie? 24 0.
Może tak dałam, wiesz.
Darmowy za mała.
A jeszcze starego, czyli jak
Dziękuję.
Nie wiedziałem.
2000. Przegrali są
Tak.
one spadły.
Jeszcze starego.
Czwarty, dnia, 50.
A jak mocno zawsze może zdjąć. Będzie kijek poczynkować, to pogrubasić.
Założenie, że nie możesz się walić prowadzącego,
Chyba 6 meczy ostatnio, wiesz, po prostu.
Bo się opierasz
Wygrała.
Porażka 0-3 z Ursusem Warszawa, przerywana wasza seria 8 zwycięstw z rzędu. Duże rozczarowanie?
Kiedyś to się musiało zdarzyć i byłem na to przygotowany, że kiedyś to będzie. Chcieliśmy odwlekać to jak najdalej w czasie. Na pewno nie jest to fajne przegrać aż tak wysoko, aczkolwiek ten wynik jest zasłużony i tutaj Ursus zasłużenie wygrał. Bardzo słaba pierwsza połowa, druga połowa, szczególnie początek, dobry, ciekawy. Były sytuacje, w których mogliśmy złapać bramkę kontaktową. Później ta niefortunna sytuacja, akcja, po której sami strzeliliśmy sobie bramkę. I to już tak jakby podcięło skrzydła chłopakom. Walczyli do końca, chcieli zdobyć bramkę, już nawet przy tym 3-0. Ale przy 2-0 jeszcze mogliśmy powalczyć i pokusić się o lepszy rezultat. Na gorąco powiem tylko tyle, że po tych 8 zwycięstwach gdzieś następuje moment dekoncentracji, moment takiego mniejszego, moment dekoncentracji, może tak to ujmijmy. Przeciwnik po ostatnich swoich przypadkach, czy to w Grodzisku, czy ogólnie będąc gdzieś niżej, był bardziej agresywny, chciał wygrać. To tyle.
W sobotę mecz z Polonią. Jakoś specjalnie się na niego nastawiacie?
Nie, podejdziemy do tego meczu tak samo jak do wszystkich, tak samo do tych 8 zwycięskich, tak samo do dzisiejszej porażki. Oczywiście wyciągniemy wnioski z tej pierwszej połowy, z naszych błędów, dlaczego się przytrafiły, czy mogliśmy im zapobiec. Na to zwrócimy mocną uwagę.